Nie wypieramy moczu, nie chodzimy na zapas, nie wstrzymujemy chęci pójścia do toalety, siedzimy wyprostowani, niezgięci, nie przeciągamy tych wizyt w toalecie zbyt długo.
Dzień dobry, jest ze mną Agata Skoworodko. Agata jest...
Fizjoterapeutką uroginekologiczną.
A przed Wami Ania Ślusarczyk. Od 20 lat prowadzę portal babyboom.pl, a na forum znajdziecie mnie jako Anieclu. I zapraszamy Was do naszych rozmów.
Zapraszamy.
Dzisiaj taki bardzo temat, powiedziałabym, życiowy.
Życiowy.
Z jednej strony myślę, że też bardzo kobiecy, z drugiej strony trochę wstydliwy, bo posłuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiać o sikaniu albo o oddawaniu moczu. Ja będę mówić słowo sikam, może to nie bardzo elegancko, ale tak bardziej chyba ludzko.
Ludzko. <laughs>
Powiedz mi, ile razy w ciągu doby powinno się sikać?
Powinno się przeciętnie chodzić od 3 do 7 razy i porcje moczu powinny być mniej więcej od 250 do 450 ml i jest to osobniczo zmienne.
Co to znaczy osobniczo zmienne? To znaczy, że każdy z nas...
Trochę więcej lub mniej sika.
Okej.
Ok? Czyli mężczyźni mogą sikać więcej, bo mają trochę większy pęcherz, a kobiety mogą sikać mniej. To jest też u kobiet bardzo uwarunkowane tak naprawdę różnymi czynnikami, często psychicznymi, często tym, że się stresują, często tym, że wychodzą z domu z dzieckiem i chcą wyjść wcześniej i sikają mniej, trochę na zapas. O tym będziemy jeszcze mówić. To też oczywiście bardzo zależy od tego, ile wypijesz, czy uprawiasz jakiś sport, czy karmisz piersią, czy masz jakieś choroby, ale mniej więcej u osoby zdrowej to powinno być od 3 do 7 razy. Na dobę.
Powiedziałaś, że w zależności od tego, ile wypijesz, no wiadomo, że jak wypiję więcej, no to jeżeli nie wypocę, to będę siusiać.
Mhm. Będę sikać, tak.
W ciąży? Jak wygląda sytuacja w ciąży?
No wiadomo, że w ciąży jest troszeczkę inaczej, dlatego że jest duży ucisk na macicę i na pęcherza przez macicę, więc oczywiście ta ilość razy się zwiększa.
Na pęcherz. Mhm.
Szczególnie się zwiększa w końcówce ciąży. No i dopuszczalne jest, że się chodzi non-stop <laughs> w tej toalecie.
No wtedy to ma się wrażenie, że człowiek tam mieszka. <laughs> Tak.
<laughs> Więc na pewno nie ma jakichś wytycznych, które mówią, ile razy w ciąży można chodzić do toalety. Na pewno jest to zwiększona ilość razy, tak? I na pewno te porcje moczu są zdecydowanie mniejsze, dlatego że ta macica uciska na pęcherz, ten pęcherz nie jest w stanie się wypełnić. Więc to jest dopuszczalne, to jest taki wyjątkowy stan.
A to, co zauważyłam, to, że dużo z nas, zwłaszcza jak wychodzimy na miasto i musimy skorzystać z toalety publicznej, no to woli powstrzymać się.
Mhm. Mhm. Się zamiast pójść do toalety.
Tak.
Mhm. Nie jest to dobry nawyk na pewno, takie wstrzymywanie fizjologicznego odruchu. Naszym takim zadaniem pęcherza i taką gimnastyką pęcherza jest tak naprawdę opróżnianie się i wypełnianie, więc jeżeli zaburzamy tą mechanikę pęcherza, od razu coś tam psujemy. Więc jeżeli mamy jakiś sygnał od tego pęcherza, oczywiście możemy wytrzymać troszeczkę dłużej, ale jeżeli mamy taki sygnał, że chce nam się siku dosyć mocno, to powinniśmy pójść na pewno do toalety i zrobić to siusiu. Dlatego, że może dojść do sytuacji, kiedy ten pęcherz zaczyna się rozciągać, rozciągać, rozciągać i w pewnym momencie mięsień, który jest w pęcherzu, tak zwany wypieracz, zaczyna po prostu kurczyć się. I w tym momencie dochodzi do czegoś takiego, co się nazywa nietrzymanie moczu z przepełnienia. Więc nie chodzenie do toalety, przytrzymywanie częste, tak? Bo oczywiście takie wyjątki mogą się zdarzyć, ale takie częste przetrzymywanie moczu na pewno nie jest zdrowe.
Mhm.
Bardzo często zdarza się u kelnerek lub kelnerów.
No przypuszczamy też, że u pań w kasach.
Na przykład, tak. Także dosyć często to się zdarza, jak najbardziej. Więc są dwie takie sytuacje, kiedy nie powinno się, które się nie powinno wykonywać. To jest przytrzymywanie moczu i sikanie na zapas właśnie.
A nadal jak jesteśmy na mieście, to tak i korzystamy z toalety.
Na mieście. Mhm.
Nie zawsze mamy ze sobą jakiś spray, nie zawsze mamy podkładkę.
Mhm.
Najczęściej wydaje mi się, że robimy siku w tak zwanej pozycji narciarza. Czy to jest zdrowe?
Na Małysza.
Na Małysza, okej.
<laughs>
Widzicie, to się nazywa na Małysza.
Na Małysza nie jest zdrowo, dlatego że bardzo trudno nam jest wyzbyć się takiego zjawiska jak ciśnienie śródbrzuszne. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy na Małysza, na pewno będzie to parcie z brzucha, a tak naprawdę my powinniśmy jak gdyby oddać tę władzę pęcherzowi, tak? Czyli pęcherz powinien się samoistnie skurczyć, bo to jest mechanizm, który jest sterowany przez układ nerwowy, czyli samoistnie powinien się skurczyć, wtedy cewka się otwiera. Potem, jeżeli kończymy siusianie, cewka się zamyka, automatycznie ten pęcherz zaczyna się z powrotem rozkurczać i zbiórka moczu następuje ponownie. Czyli wypychanie zawsze będzie towarzyszyć właśnie tej pozycji narciarskiej.
Mhm.
Nie jest to zdrowe, dlatego warto, jeżeli nie ma podkładek, czego często nie ma właśnie w toaletach, ani sprayów, kupić sobie żel albo podkładki, które można nabyć sobie, nie wiem, w Rossmannie, w aptece, one są wszędzie tam dostępne.
I tego używać, lepiej już usiąść na tej desce, bo to tak naprawdę grozi mniejszymi konsekwencjami niż to, jeżeli ciągle, bo przypuszczam, że wyjście na miasto to jedno, ale że część osób pracuje w korporacjach i tam też mogą mieć ten problem.
Tak, zdecydowanie. W firmach, tak. Oczywiście, że mają. Mają i to bardzo często pacjentki o tym mówią, że nie chcą siadać na deskach, które są użytkowane przez inne osoby. I tak samo pamiętajmy o tym, że to nie tyczy się, te nawyki toaletowe nie tyczą się nas, kobiet dojrzałych, ale też się tyczą dzieci, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli my będziemy pewne nawyki przekierowywać na nasze córki, bo tak naprawdę mówimy tutaj głównie o córkach, to one też będą już łapać te złe nawyki dosyć wcześnie.
A propos złych nawyków, jak tam u Ciebie z sikaniem na zapas?
Tak.
To pamiętam, <laughs> że u mnie w dzieciństwie to było stałe.
<laughs>
Gdziekolwiek wychodziłam z moją mamą, albo z tatą, ale to głównie moja mama, to było idź, jak na przykład szłam do przedszkola, to pamiętam, idź zrób siku, ale mamusiu, ale ja nie chcę.
To było idź zrobić siusiu. Tak. Mhm.
Idź, idź zrobić na zapas, bo potem nie będzie gdzie, tak.
Idź parę kropelek. Dokładnie.
No i najczęściej oczywiście się nie udawało.
Mhm. Albo wypierałaś.
Tak, no i pytanie, co z tym sikaniem na zapas?
Mhm. Jeżeli chodzimy na zapas dosyć często, to dochodzi do takiego zjawiska, które nazywa się uwarunkowaniem behawioralnym, czyli w tym momencie jak gdyby ten pęcherz nie wypełnia się w odpowiedniej ilości i zaczynamy wcześniej czuć tak naprawdę, że chcemy pójść do toalety. Jeżeli ta sytuacja powtarza się często, to wtedy my zaczynamy zmniejszać tą ilość wydalanego moczu i zwiększa nam się ilość, częstotliwość wizyt w toalecie i tak naprawdę osoby, które mają z tym problem, czyli osoby, które bardzo często chodzą do toalety, znają każdą toaletę na mieście.
Częstotliwość, tak?
Tak? Czyli one dobrze wiedzą, wychodząc gdzieś, gdzie, w którym miejscu jest toaleta, żeby mogły właśnie pójść.
No bo to naprawdę nerwicy można dostać.
Można nerwicy, ale to jest tak naprawdę, wiesz, jeżeli myślisz o takich aspektach towarzyskich, to też jak gdyby nie możesz pójść, wyjść swobodnie, spotkać się z znajomymi w parku, bo znowu musi się ta toaleta jakoś tam znaleźć w pobliżu.
Mhm. A powiedz mi, ale można temu jakoś przeciwdziałać?
Można temu przeciwdziałać. Takim pierwszym diagnostycznym narzędziem jest na pewno dzienniczek mikcji. Dzienniczek mikcji jest bardzo prostym, tanim przede wszystkim, a już możemy z niego sobie wyciągnąć bardzo dużo wniosków narzędziem. Polega to na tym, że piszemy ilość przyjmowanych płynów i ilość wysikiwanego moczu.
Ale czyli w takim razie siusiamy do jakiegoś pojemnika, gdzie jest miarka, tak?
Siusiamy do pojemnika, tą miarkę trzeba sobie najczęściej samą zrobić albo kupić jakiś specjalny pojemnik. Można po prostu sobie zrobić.
Ja nie wiem, czy w tych pojemnikach... A nie, bo one są malutkie, bo pomyślałam o tym pojemniku takim, co oddajemy mocz do analizy, ale to obawiam się, że trzy parę <laughs> pojemników.
Mhm. Nie. Mocz. <laughs> Wtedy trzeba było przerywać strumień moczu, czego też nie chcemy robić.
<laughs> Tak.
Nie, to trzeba taki przynajmniej półlitrowy jakiś pojemnik mieć.
Czyli mieć pojemnik i wtedy może być linijka po prostu?
Nie, wiesz co, można po prostu markerem oznaczyć co 50 ml, 50, 100, 150 i tak dalej, tak?
A, okej.
I wtedy sikasz do tego słoika, powiedzmy to, albo pojemnika. Patrzysz, ile wysikałaś, wylewasz to, zapisujesz, tak? I na tym to polega, że za każdym razem, gdy idziesz do toalety, trzeba sobie zmierzyć ilość tego moczu, żeby wiedzieć, ile tego moczu wydalamy w ciągu całego dnia. Dobra?
Ale powiedz mi, przez ile dni, bo to tak...
Najlepiej tak naprawdę byłoby przez 5, ale diagnostycznie już się przyjmuje, że przez 3. I tak naprawdę pierwszego dnia to jeszcze się staramy, że tam pijemy bardzo ładnie, dużo, elegancko, a już trzeciego tak trochę odpuszczamy. Więc ten trzeci dzień jest dosyć ważny i najbardziej diagnostyczny, bo już po trzecim dniu Trochę nam wracają takie nawyki, które faktycznie mamy.
I jakie informacje dostajemy?
Jeszcze to, co jest ważne w tym dzienniczku, że warto sobie go zrobić zarówno w dni, kiedy chodzisz do pracy i zarówno dni, kiedy jesteś w domu, bo to naprawdę zupełnie inaczej się funkcjonuje.
Mhm. A tak, bo inaczej. Ale poczekaj, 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 to ja do pracy powinnam z tym słoikiem?
Aha. Na przykład.
A, świetnie.
<laughs> Czegoś nie robi dla nauki.
Dobra.
Tak, wiesz, informacje, więc tak, częstotliwość. Jak często chodzisz do toalety, tak? To od razu Ci wychodzi, że tam 15 razy jesteś w tej toalecie, czyli dosyć dużo. Ile razy chodzisz w ciągu dnia? Tak naprawdę do 60 roku życia nie powinno się bywać w toalecie w ogóle w nocy, chyba że jest się w ciąży lub jest się tak naprawdę
Jeszcze chwilę po porodzie pewnie jak
chwilę po porodzie, ale też należy wspomnieć, że młode mamy, karmiące mamy bardzo często chodzą przy okazji. Więc w momencie, kiedy one chodzą przy okazji na przykład tego wstania i karmienia piersią,
wyrabiają sobie nieprawidłowy nawyk.
dokładnie tak jest, Sherlocku.
Okej. <laughs> Okej.
<laughs> Dokładnie tak jest. Więc ilość wizyt w toalecie w ciągu dnia, ilość wizyt w toalecie w ciągu nocy, objętość, jaką wysikujemy i wtedy bardzo widać, jaka ta objętość jest, tak? I czasami myślimy sobie, jak ja na przykład zdarzyło mi się, że wydawało mi się z wywiadu, że ta objętość moczu u pacjentki, która przyszła, będzie faktycznie dosyć mała, ponieważ mówiła, że często chodzi i okazało się, że wcale tak nie jest. Także my wtedy faktycznie możemy, bo coś innego dla nas znaczy dużo, a dla innego znaczy co innego, prawda? Więc wtedy widać czarno na białym, ile tego moczu jest. Też widać na przykład nietrzymanie, tak? Czyli to się też robi, w jakich sytuacjach zdarza się to nietrzymanie, ile tego nietrzymania moczu, gubienia, ilości tego. Czyli też go określamy bardziej tak nie w ilości takiej typu, że gramy, tylko że krople albo nie wiem, łyżka, jakaś taka bardziej mierzalna i przyziemna wartość.
Mhm.
Oczywiście zastanawiamy się nad tym, czy było parcie podczas wypieranie moczu podczas toalety, czyli tu już wchodzimy sobie trochę w nawyki toaletowe.
Mhm.
Czy jest jakiś ból, czy jest jakiś dyskomfort, czy wyczuwamy jakieś obniżenie, też te obniżenia się zdarzają oczywiście, czy jest jakaś krew w moczu, więc pewne obserwacje, które nas tam interesują, czy na przykład mamy uczucie zalegania tego moczu po oddaniu. Także na bardzo wiele czynników naprawdę można już sobie z tego dzienniczka mikcji wywnioskować.
I tak naprawdę to polecamy osobom, które są, nie wiem, zaniepokojone, że za często chodzą,
Za często, albo za rzadko, albo że mają nietrzymanie moczu, bo to też się wtedy robi, albo po prostu, które są ciekawe, no bo to też sobie naprawdę to jest ciekawy eksperyment sobie zrobić, ile się tego moczu wysikuje.
albo że coś pobolewa, tak? Jak zastanawiałyście się nad zrobieniem jakichś eksperymentów, to jest jeden z pomysłów.
To jest to. <laughs>
I tak a propos nawyków toaletowych, jak prawidłowo powinno się robić siku?
Mhm. Siusiu. Na pewno nie powinno się wypierać tego moczu, czyli nie powinno się wypychać go brzuchem. Bardzo często kobiety spieszą się, tak, albo dziecko płacze, albo nie wiem, makijaż jest dłuższy niż sikanie.
No bo się śpieszymy, tak. Znaczy ja mam też takie wrażenie, że my w ogóle jesteśmy w takim pędzie, że cały czas myślimy, że cisnąć, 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 docisnąć się i że nie mamy na nic czasu, więc szybko, szybko.
W pośpiechu. Żeby cisnąć. Tak. Tak, więc na pewno nie wypieramy moczu. To jest przede wszystkim, bo znowu to nam, jak sobie pomyślimy, wypiera nam wszystko, tak? Czyli to nie chodzi o to, że ten mocz z nas wyleci, ale jeżeli myślimy o swoich narządach, to też to ciśnienie brzuszne działa na te narządy, tak? Kobiety po porodach powinny wspierać raczej mięśnie dna miednicy, niż jeszcze je tam mocniej dociskać.
Czyli taki swobodny, luźny strumień moczu.
Tak, na wydechu, <laughs> z uśmiechem.
Okej.
Dokładnie. No i pozycja toaletowa powinna być plecy wyprostowane, tak? Czyli też, żeby nie ugniatać tego pęcherza, żeby ten pęcherz nam się z komóreczką.
A tak, a my często pochylamy się do przodu, żeby tam jeszcze do... A, no tak, oczywiście.
No tak, na tym, albo piszemy SMS-ki. Więc na pewno ta pozycja powinna być wyprostowana. Pozycja do wypróżnienia jest troszeczkę inna. Ona wtedy może być w zgięciu, bo to trochę zależy od naszych warunków anatomicznych.
Ale wypróżnienie wypróżnieniem, teraz o sikaniu, czyli prosto.
Tak, mówimy o sikaniu. Wyprost w plecach, siedzenie prosto, nie wypieramy, czekamy, aż ten strumień moczu po prostu, aż ta cewka się sama rozluźni, ten mocz z nas wypłynie. Nie dociskamy też tych ostatnich kropelek na końcu.
Mhm.
Jeżeli mamy uczucie zalegania, to znowu warto jak gdyby przyjść z tym problemem do specjalisty, bo na to też można zaradzić. No i tyle tak naprawdę. Wstajemy i idziemy.
To nie wiem jak wy, ja tak nie robię, bo nie lubię, ale bardzo dużo osób, zwłaszcza mam, zamyka się w łazience, bo z drugiej strony sikamy szybko, ale to jest te parę minut, które mamy dla siebie.
Mhm.
No i jak to jest fizjologicznie, jeśli chodzi o siedzenie na toalecie?
Tak. Siedzeniem na nie. Nie powinno się, znaczy powinno się załatwić swoje sprawy i wyjść z toalety. <laughs> Także możesz sobie usiąść na podłodze, na stołeczku.
Czyli możesz usiąść na podłodze, tak? Droga matko, usiądź na wannie, na podłodze, ale nie siedź na toalecie, bo wtedy jest cały czas ucisk.
Cały czas parcie, tak, cały czas jest wypieranie i to jest bardzo niekorzystny efekt.
W takim razie zrobimy podsumowanie. To, czego się dowiedziałam, czyli do toalety chodzimy między 3 a 7 razy w ciągu doby i to jest prawidłowe.
Tak.
Jeżeli jesteś...
Przy odpowiedniej ilości nawodnienia. To też trzeba zaznaczyć, tak, bo to można chodzić 3-7 razy, ale oczywiście te porcje moczu mogą być za małe, czyli przy odpowiedniej ilości nawodnienia i przy odpowiednich objętościach moczu tak naprawdę. To powinno być,
Odpowiednia ilość nawodnienia to będzie pewnie od 1,5 litra.
no przyjmuje się, że to powinno być 30 ml wody na kilogram na dzień, czyli jeżeli ważysz 100 kilo, <laughs> co widać, <laughs> to 3 litry powinno się przyjmować mniej więcej i jeżeli osoba karmi piersią, to trzeba dodać sobie pół litra.
Tak, właśnie tak, tyle ważę. <laughs> Ale wody.
<laughs> Na karmienie, ale wody.
Okej, czyli 3 do 7 razy i to w zależności od tego, jak jesteśmy nawodnieni.
Tak. Tak.
Nocą staramy się nie chodzić.
Nie chodzić, nie wypieramy moczu, nie chodzimy na zapas, nie wstrzymujemy chęci pójścia do toalety, siedzimy wyprostowani, niezgięci, nie przeciągamy tych wizyt w toalecie zbyt długo, czyli
Na podłodze i mówi cały czas rodzinie, że siedzi się na toalecie, ale siedzimy na podłodze i czytamy.
w toalecie, tak. <laughs> Dokładnie tak.
No i pozycja i kupujecie sobie podkładki albo żele dezynfekujące, żeby nie wisieć w powietrzu nad toaletą.
C. Tak, a jeżeli chcecie sprawdzić Wasze nawyki toaletowe, to na pewno dzienniczek mikcji jest takim pierwszym narzędziem diagnostycznym, które można wykorzystać. Tak naprawdę jest do ściągnięcia w internecie wszędzie. Jeżeli się wpisze dzienniczek mikcji, absolutnie to można sobie to znaleźć.
No i potem kupujecie słoik i chodzicie z nim do pracy.
<laughs> To tylko 3 dni.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dodam od siebie, że jeżeli widzicie, że macie problem, to przychodzicie do takiej pani jak ta, czyli do fizjoterapeuty uroginekologicznego.
Tak, trudne słowo.
I taka osoba Wam pomaga.
Pomaga.
Więc zapraszamy serdecznie. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, Aniu.